Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, to to kolejny odcinek w tym kanale, gdzie czas na odcinek z Smoq Games dwadzieścia trzy, czyli nowa edycja takiego klasycznego symulatora FIFA Ultimate Team, gdzie otwieramy paczki, robimy składy i próbujemy mieć jak najlepszy skład. Zanim zaczniemy, no to dlaczego mnie nie było tak długo? Z tego powodu, że miałem mocne bóle brzucha i tak naprawdę nie dałem rady nagrywać. Mogłem wrzucić jednak film w poniedziałek, ale jeszcze nie byłem tak w stu procentach gotowy. Dzisiaj już nawet jestem i dzisiaj sobie nagramy film. Więc na samym początku pokażę wam mój skład, jaki udało mi się zebrać od czwartku wieczorem. Tak to wszystko wygląda. Mi się zdaje, że skład niezły, tylko trochę ten Akanji i, i Ortega do wymiany, bo tacy muszę przyznać średni, a na przykład mógłbym wziąć tego Lorisa, ale będzie miał tylko dwie, y, dwa kryształki, a jak wezmę tego Ortegę, to będzie miał zgranie z tymi wszystkimi zawodnikami City. No bo mam tego Fodena, którego trafiłem. Mam Nedveda, ale już sobie pomyślałem, że jak już mam go, no to se go sprzedam. I czy mi się udało? Udało mi się nawet jeszcze sprzedać Niklasa Süle, więc jak widzicie trzysta tysięcy aż. Co dodano nowego? Mamy mi tryb Mistrzostwa Świata. Klasycznie nie możemy go zrobić, nie możemy w niego wejść, bo jest oczywiście, będzie wtedy, gdy będzie mundial, ale jest coś nowego. Muzyka, ale ja ją sobie wyłączę z tego powodu, że ona troszeczkę może mnie zagłuszać. Wiadomo, że mógłbym ściszyć telefon, to jest proste i logiczne, ale i tak też bez muzyki nie narzekałem. Więc tak naprawdę to jest takie nowość, chociaż też za chwilę pokażę ciekawe rzeczy, klasycznie draftowe wyzwania, squad prediction, czyli yy, przewidujemy składy i za to możemy dostać paczki. Mamy coś takiego jak mój stadion, ale to za chwilę pokażę, bo wejdziemy najpierw sobie w drafta zrobimy, żeby też troszeczkę zrobić coś, może mi się uda wygrać. Oczywiście nowy draft, nie ma jakiegoś aktualnego. Może cztery dwa cztery ze skrzydłami. I kto wejdzie nam tutaj? O, Heung-min Son Inform. Na razie nie jest te. Tutaj jak zawsze da się spokojnie zrobić skład z całej jednej ligi bez jakichś tam problemów, więc tak naprawdę dalej robienie draftów jest bardzo proste. Więc mimo nowego stylu zgrania dalej jest normalnie z draftem. Więc też na razie go łat-, na łatwiźnie na razie nam idzie, bo tylko jeden zawodnik nie wypadł nam pomyśli, czyli Ben Yedder. Ale mam Koniatę i daję troszeczkę tych kryształków naszemu napastnikowi z Monako, którego zaraz go pewnie wymienim. No i mamy trzydzieści jeden punktów zgrania, może być więcej, jeżeli byśmy wrzucili kogoś, kogokolwiek z ligi angielskiej, ale oczywiście musi to być napastnik. Bremen, o, też bardzo ciekawy. I Thiago Silva, flashback, bardzo fajnie.
I coś jeszcze Antony. No, no super na razie wygląda ta karta. Mi się zdaje, że może być przekocurem, jak dostanie upgrade, a bardzo możliwe. I mamy Haalanda. I mamy też Ronaldo, ale wezmę Haalanda. Wiadomo, że to nie jest prawdziwa FIFA, że mógłbym sobie nim teraz pograć i rozwalać przeciwników, bo tak naprawdę, jak się mówi o nim, jest przekozakiem w dwudziestce trójce. Eee, no i mamy Jorginho. No tutaj mogę nawet już kogokolwiek, bo już ani razu zgranie nie spadnie. Mamy jeszcze Diaza, może za Koniatę, żeby taki był doświadczony środek obrony. Piqué, no już troszeczkę starców mamy i mamy Havertza na napad. Klasycznie jeszcze ławkę sobie poustawię i wezmę trenera. Yy, Antony, kto tutaj był jeszcze? Gui, Gui, Guimarães. Nie mogę po prostu go wymienić. Przepraszam. I mamy Jezusa. Nawet słychać dźwięki podczas wybierania kart w drafcie i będzie to Conte, ponieważ jest Włochem. I jaka to będzie nowość, za chwilę zobaczycie. To będzie podczas meczu. osiemdziesiąt sześć oceny ogólnej, oceny ogólnej, osiemdziesiąt sześć oceny, trzydzieści trzy zgrania, sto dziewiętnaście cały wynik. No i zagramy sobie oczywiście mecz online. Bo też tak można pokazać. Wiadomo, na bota też, ale wiadomo, że będą o wiele lepsze nagrody. Jeżeli oczywiście wygram pierwszą rundę. Ale to może się, się zapowiadać, bo rywal bardzo podobny, więc zaczynamy. O co tutaj chodzi? Się dodano takie coś, czyli wydarzenia boiskowe, czyli możemy zobaczyć pojedynek czy mecze. Po prostu zwykłe, normalne mecze. Przeciwnik ma okazję. No i niestety tracimy gola, super. I po to jest właśnie stadion. No, mało tutaj rzeczy można dodać, bo można sobie dodać tifo. No kurde mać, drugi gol. Można dodać sobie tifo, bo numer, linię boiska i numer bram, i, czy kolor bramek. No nie gadaj, że jeszcze trzecią. Co to jest za chore? A, co to jest za chore? Ty, jak ja tak gram, czy ja tak obserwuję, no to ja ani jednej okazji nie zrobiłem. No jak widzicie, nie każda akcja się tutaj kończy bramką, więc to nie jest tak, że jeżeli jest sytuacja, to musi być stuprocentowa bramka. A tak nie jest. Już ja myślałem, co to jest za zaznaczenie, te niebieskie i pomarańczowe. No i tutaj żadnej okazji nie było, no i znowu przegrałem drafta. Nie wiem dlaczego. Ja po prostu nie mam szczęścia do tych draftów, jak widać. Mógłbym oczywiście zrobić FUT Champions, ale z tego powodu, że wątpię, że tym składem, ja już widziałem składy, które już mają dziewięćdziesiąt oceny ogólnej. Zapomnij, no po prostu dziewięćdziesiąt oceny i są po prostu o wiele lepsze ode mnie, to nie ma sensu, bo pewnie zrobiłbym mało zwycięstw, bo pewnie byłyby zwycięstwa tylko, no jakieś tam małe procentowe szanse na zwycięstwo z jakimś tam innym zespołem. Dzisiaj chciałbym troszeczkę też pograć pucharów, bo jak widzicie mam milestone i mam tutaj jeszcze zagrać piętnaście turniejów. No to cztery takie turnieje, Open Tourney, może tutaj uda się jakoś, jakoś wygrać i nie zakończyć w jednej ósmej. Oczywiście jest to Open Tourney i tutaj oczywiście skład zmienię tak, bo mam na przykład Mahreza, mam tu oczywiście Rodriego, no tutaj wiadomo zostaje jaki zostaje, a czy mi się zdaje, że no tak to wyglądało, ale tak dziwnie tak mi się zdaje, bo myślałem, że mam in-, inaczej tych, ale chyba wszystko git, chociaż coś czekać, muszę zobaczyć, jak to wygląda u mnie w tym moim klubie. Tak samo, to dobra, to coś mi się porąbało, myślałem, że e, jednak nie mam tak, ale jednak mam osiemdziesiąt pięć. Myślałem, że mam więcej. Ale no jednak trzeba troszeczkę tych paczek pozdobywać. Oczywiście wiadomo, że to jest Open Tourney, czyli dowolny turniej, gdzie możemy grać dowolnym składem, więc szybko tutaj przychodzą przeciwnicy. No i musiałem trafić na takiego kozaka, bo to jest... Czy to nie to jest zespół do pokonania? Może jeszcze raz uda nam się... Dobra, spróbujemy jeszcze raz z boiska, bo to tylko... No, no trzy... Trzy jest... No. I gol. A nie. Dobra, myślałem, zablokował ktoś przy interwencji. Rzut rożny, no to jeszcze super. I niestety gol. No nie wiem, czy z tego wydarzenia boiskowego coś trafię, czy nie. No to wygląda, że nie, bo nawet w ostatnim meczu, nawet w drafcie nie miałem okazji bramkowej. A tutaj mieć nie będę, bo to jest dwa zero. No widać, że gra mnie nie lubi. Dobra, przejdźmy do wydarzeń, bo to będzie szybsze. O, i od razu gola strzeliłem. Ale chyba tylko na pocieszenie, bo to jest jeden do dwóch. Nie było aż tak źle. Jeszcze raz przejdziemy, bo ja chcę tak do tego piętnastego, nieważne ile, bo to jest taki plus, że tu nie trzeba wygrywać, tylko wystarczy brać udział w jakimkolwiek turnieju i to już zalicza. A tutaj będzie o wiele gorzej, bo to jest, no jak widzicie, tak wyglądają składy, więc tak naprawdę średnio się gra w tą grę. No bo jeżeli ogarniesz wszystko, no to możesz normalnie... O, patrzcie, sytuację mam. Może to będzie gol. Ian Rush będzie miał okazję, tylko nie wiem, jaki on ma numer. Ale essa, gol! Ty, strzeliliśmy gola. Ale dobra, przejdźmy... Coś się zgliczowało, myślałem, że będzie jeden zero, tak pokazywało. Ale czy zostanie? Nie zostanie. Jezus, no jak ja tego nienawidzę. dwa do jednego, osiemdziesiąta minuta, a tu nagle w dziesięć minut pakują ci gole. No halo. No tak się nie robi. Mecz z Arsenalem jeszcze jakimś. Mi się zdaje, że chyba z nim grałem, za chwilę zobaczymy.
Nie, nie grałem, ale skład według mnie do pokonania chyba najgorszy, jaki trafiliśmy teraz. Chociaż też na pewno jest lepszy ode mnie. No tak, o dwa. Ale to nie oznacza, że mogę z nim przegrać, ale już chyba przegrałem. No. No i dwa do zera. E, zrobiłem trzy turnieje raczej. To jeszcze jeden i ma będziemy mieli paczkę. To będzie ostatni. I Hadesiako to chyba jakiś Polak, który też jakiś jest totalnym spoceńcem i trafił już wszystkie dobre y, ikony jakiekolwiek. Więc pewnie tutaj możemy dostać mocny wpierdziel. I chyba tak będzie. Czyż sensacyjny remis i no właśnie. dwa do zera. Ale tylko dwa do zera, więc tak naprawdę wielkiego upokorzenia nie mieliśmy teraz. Więc przechodzimy sobie na sezony Tourney Masters. No i mamy paczkę osiem dwa plus. Wiadomo, że ona wielka nie jest, przez ten czas jeszcze sobie otworzymy te klapaki. Też warto otwierać te herby, bo one często mogą oddać, na przykład taki Boca Juniors. Ale też nie, nie sprzedaję tych, których za dużo kosztują, jak Manchester, jak na przykład Manchester United kosztuje sto dwadzieścia tysięcy, to chyba nie ma takiego idioty, który kupi to za sto dwadzieścia tysięcy, bo za sto dwadzieścia tysięcy może kupić kartę osiem dziewięć plus. Więc to jest po prostu logiczne. Tak naprawdę herby, na przykład taki Sydney, no nie, teraz nie mogę, ale jak wejdę w moje karty, to czy w moje herby, to będę mógł widzieć, ile kosztuje. Hradecki. Nie jest źle. Ale oczywiście to nie jest jak taka prawdziwa FIFA, że on by mi tutaj oddał, tylko raczej te karty, które w ogóle nie będą mi nawet na FUT Champions na ławkę się nadawały, to będę sprzedawał. A nawet osiem dwa plus nie oddało. Więc tak możemy sobie zobaczyć, wchodzimy sobie w herby. No i aż mamy Boca Juniors i nie wystawiamy, tylko sprawdzamy cenę sto tysięcy. No to raczej nikt nie sprzeda. Mamy dwa River Plate'y. A River Plate kosztuje czterdzieści tysięcy. No to wiadomo, że ja sobie wystawię za może, żeby mieć jakikolwiek zysk, trzydzieści pięć tysięcy. Bo to będzie najniższa cena i na pewno ktoś kupi. Albo Portland Timbers. O, to też może kosztować. No z dwanaście, no z dwanaście, dziesięć tysięcy. Bo mi się zdaje, że za takie na pewno uda się upchnąć kogoś. Więc będziemy czekali, może do końca odcinka się coś uda. No jak widzicie, mamy S B C. Te, które są w FIFA, wiadomo, że one nie są aż tak odwzorowane, ale ja żadnej ich nie będę robił, ponieważ te karty pewnie mi się szybko nie nadadzą, bo mogę za chwilę kogoś, kogokolwiek trafić. No i tak patrzę, no i może warto zrobić sobie draftowe wyzwania. One są o wiele cięższe i według mnie możemy spróbować po paczkę, yy, żeby zrobić draft sto dwadzieścia, czyli złotą piłkę. Więc robimy to teraz. Jeż-, jeżeli spróbujemy, bo ja wątpię, że mogę to zrobić za pierwszym razem. Czyli pewnie będzie trzeba mieć ocenę osiemdziesiąt siedem.
Czyli no troszeczkę ciężka ocena. Tutaj zawsze jest tych plus tych draftowych wyzwań, że tutaj karty się powtarzają, więc mogę sobie zobaczyć, jakie karty wziąć, żeby ten, te wyzwanie draftowe się udało. Więc też warto tak sobie patrzeć. Mamy Palinię i mamy Diasa, o to chodzi, na razie Liga Angielska. Tak na sam początek. I tutaj nie ma nic, więc wybieramy najlepszą kartę. I tutaj mamy Neuera, bo on da zgranie Mane, jakby trzeba by było. Ale na razie nie trzeba, bo mamy Alissona i mamy osiemdziesiąt siedem oceny. Tylko musiałbym wtedy trafić jakąśkolwiek dobrą kartę na, na lewej pomocy, żeby zastąpiła. Bo na przykład mamy De Ligta. Ale teraz bidny Mane nie ma zgrania. Ale widać, że dużo tutaj kart sypie z Ligi Anglii, z Ligi... Yy, uuu, Gullit czy Gullit? Gullit, Gullit. Ale niestety spadła przez niego ocena. Czy może już wcześniej? O kurde, Patryk Schick osiem pięć oceny? Nie wiedziałem tak ogólnie, że aż taki upgrade dostał Patryk Schick. Ale zasłużył, bo naprawdę zagrał znakomity w sezon ostatni. Teraz ten trochę gorszy. Na razie jest git. Czy git? No nie jest <laughs> za dobrze aż tak. Bo mamy osiem sześć oceny i nawet zgrania nie mamy. Więc tutaj musimy też pomyśleć na tym, żeby może jak uda nam się to ukończyć. O, na przykład Diaby. No, on tutaj nie da zgrania, ale za chwilę kilku zawodników z ligi e, angielskiej wyrzucimy i ogarniemy to jakoś, bo jeszcze został nam jeden traf, który raczej, no jak mówiłem, życie nam nie zmieni, ale możemy wziąć sobie Kantę i robimy takie coś. De Ligt wchodzi. No Bellinghama niestety nie mogę, ale mogę Patryka Schicka. Eee, kto tutaj jest jeszcze z naszej? No dobra, spróbujemy tego Bellinghama i mamy trzydzieści jeden. I weźmiemy tego Neuera i mamy trzydzieści dwa. Szkoda tego Bellinghama. O, dobra, ale udało się za pierwszym razem, super. Ja już się przestraszyłem, że nie damy rady. Czekać. Udało się. Czyli mamy paczkę osiemdziesiąt trzy. No, ja nie wiedziałem o tym, że uda mi się to zrobić. Nie spodziewałem się tego. A proszę bardzo, za pierwszym razem. Więc zobaczmy. No, mamy Polaka, ale to nie będzie Robert, jest to Wojciech Szczęsny. I też może go sprzedam.
trzydzieści tysięcy. No to nie jest źle. Jak trzydzieści tysięcy, to mogę go sobie sprzedać. Więc jestem zadowolony z tego, że udało mi się te zadanie zrobić. Wiadomo, że karta aż tak nie oddała, a teraz możemy się pobawić w skład, bo ja muszę zobaczyć, kto mój tak jest taki najgorszy. Akanji. No to może uda nam się kupić Rubena Diasza. Więc wchodzimy. Ruben Dias. Ile kosztuje? dziewięćdziesiąt tysięcy kupujemy. Do tego może jeszcze się uda Edersona. Wcześniej sprawdzałem dziewięćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy, troszeczkę podniosła się cena, ale mniejsza z tym. Mamy dwóch bardzo dobrych zawodników, którzy na pewno podwyższą nam ocenę. Tak jest osiemdziesiąt siedem. Mieliśmy osiemdziesiąt pięć, mamy teraz osiemdziesiąt siedem. Jeszcze można tego Rikena wywalić. A zobaczmy sobie te karty Hero, ile one tak kosztują. Na pewno drogo i raczej sobie go teraz nie kupię. Heroes. Mam dwa Heroes, ale to dwa takie słabe, bo to jest y, jeszcze do tego bodajże Dempsey. To jest Dempsey i Riken, czyli tak naprawdę najgorsze, które kosztują po trzynaście tysięcy. A Bedi Pele ile? O, ty, no bierzemy go! Myślałem, że będzie trochę droższy. On jest o wiele tańszy niż taki Ederson czy Dias. Trochę to dziwne. Ale opchniemy go oczywiście i możemy sprzedać Rikena i... Nie, możemy Rikena zostawić. Czy to zależy, ile oni tak naprawdę kosztują? Kto kosztuje drożej? Riken trzynaście i pół. I chyba Dempsey trzynaście. No to nie, to możemy ich zostawić, bo to tak naprawdę ich sprzedawanie sensu nie ma. I możemy tego, tego Lorisa sprzedać, bo tak naprawdę mam Ortegę. Albo też pewnie może go za chwilę trafi, więc pięćdziesiąt tysięcy też idzie. Więc tak wygląda te zarabianie. Więc jest zarąbiście na sam początek. Yy, więc tak to wygląda. Yy, no mi się zdaje, że gra naprawdę spoko. Jeżeli chodzi, bo no jest bardzo ciekawa. No wiadomo, że pewnie zrobienie tak składu jest bardzo łatwe i szybkie. Ale mi się zdaje, że każdy, kto lubi takie gry, to warto sobie to zagrać. Bo ja naprawdę to gram od kilku lat. To znaczy różne wersje i dalej mi się podobają. No jak widzicie, to to wygląda sama Same FUT Champions, oczywiście klasycznie trzeba wygrać drafta lub turniej. Można drafta wygrać poprzez bota, ale no turniej już nie da się, bo nie ma turnieju z botem. Więc tak to wygląda, może jakaś paczka jeszcze będzie light round, no nie, nie stać mnie na jakąkolwiek. Mam te, no mógłbym kogoś tutaj squicksellować, ale no paczki za reklamy to ten clap pack. Może ktoś się sprzedał. Nic się nie sprzedało, no, no wiadomo, że po kilkunastu minutach się to nie sprzeda, nawet przy takiej cenie. Więc ja dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w poniedziałek, więc rusz, tak, w poniedziałek od, ruszamy z serią. Ja wiem jaką, wy nie wiecie, ale chyba ja bardzo lubię tą serię nagrywać, bo już ona była kilka razy, więc chyba wiecie, o którą chodzi. Do zobaczenia w następnym odcinku, siema.